Dzień dobry, witam. Nagromadziło nam się kilka pobocznych tematów związanych z La Liga, więc warto kilka kwestii omówić, żeby nie przedłużać. Po pierwsze, temat człowieka, który znajduje się za moimi plecami. O Viniciusie nagrywałem już różne filmiki. Chyba nikt już nie jest nawet szczególnie zaskoczony, widząc, jak ten zawodnik się spisuje z kolejki na kolejkę, jak on w zasadzie rośnie z meczu na mecz. Ostatnie spotkanie z Realem Sociedad to było po prostu potwierdzenie rozwoju Viniciusa, który już ma dziesięć goli na koncie w tym sezonie rozgrywek La Liga i tak naprawdę gdyby ktoś przed sezonem powiedział, że Vinicius strzeli dziesięć goli w lidze, to każdy z otoczenia Viniciusa z pewnością by się pod tym podpisał. Już teraz, a mamy początek grudnia, to jest więcej niż przyzwoity wynik jak na skrzydłowego. Ten sezon mógłby się w tym momencie zakończyć i każdy powinien dojść do wniosku, że Vinicius rozegrał naprawdę fantastyczny sezon. Natomiast dla mnie Vinicius staje się piłkarzem po prostu coraz bardziej kompletnym. Wiem, że to nie brzmi do końca po polsku, no bo jeśli ktoś jest kompletny, no to nie może być bardziej kompletny. Natomiast w innych językach takie określenie funkcjonuje i wydaje mi się, że w kontekście akurat tego zawodnika jest ono jak najbardziej uzasadnione. To znaczy Vinicius, który wcześniej często bywał takim jeźdźcem bez głowy, który grał bez ogłady, czasami bez pomyślunku, oczywiście zawsze odznaczał się nieprawdopodobną determinacją. Jedna akcja, druga, trzecia, czwarta, piąta. Mógł zepsuć pięć akcji, w szóstej czasami mu coś wyszło, najczęściej wcześniej nie. Natomiast w tym momencie Vinicius wygląda na gościa, który staje się zawodnikiem o bardzo szerokim repertuarze. Oprócz tego, że stał się takim motorem napędowym Realu Madryt, bo to jest człowiek, który dzisiaj ciągnie Real Madryt i to jest człowiek, który swoją drogą w tym momencie staje się twarzą La Liga. Pamiętam, że jakiś czas temu nagrywałem jeszcze taki odcinek, w którym zastanawiałem się, kto mógłby dzisiaj zasłużyć na miano twarzy La Liga. No i teoretycznie powinien znaleźć się tam Diego Simeone. Gdzie dzisiaj jest Diego Simeone, tak swoją drogą, i gdzie jest jego Atletico, Karim Benzema. Z Barcelony można się zastanawiać kto. Natomiast jeśli chodzi o Real Madryt, oczywiście Vinicius i w tym momencie La Liga, która potrzebuje osobowości, dostała osobowość po prostu potężną. W tym momencie, biorąc pod uwagę rundę jesienną sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego, La Liga doczekała się jednego z najlepszych piłkarzy na świecie i to nie są wcale zbyt mocne słowa, ponieważ praktycznie, praktycznie wszystkie statystyki ofensywne pokazują, że mówimy w tym momencie, podkreślam, o zawodniku nadzwyczajnym. Ja nie chcę teraz wieszczyć, że to będzie złota piłka, bo nie jestem w stanie tego ocenić, być może jeszcze przyjdą jakieś wzloty i upadki, natomiast na razie tych upadków nie ma. I co najistotniejsze, Vinicius nawet na tym etapie sezonu, kiedy może czuć się zajechany, kiedy wychodzi w podstawowym składzie Realu Madryt prawie dwadzieścia razy z rzędu, nawet jeżeli, jeżeli zdarzają się takie mecze, kiedy widać, że być może nie jest w stuprocentowej formie fizy- fizycznej i być może jakiś tam element zmęczenia się wdzierał tego piłkarza, to jednak cały czas ciągnie ten Real i cały czas decyduje o wynikach. A co istotne, staje się piłkarzem też kompletnym o tyle, że niesamowicie pracuje w defensywie, a często, zwłaszcza w przeszłości, ci tacy wirtuozi, tacy brazylijscy Piłkarze właśnie, którzy bazowali na dryblingu, na różnych sztuczkach, przede wszystkim na show, zawsze mieli takie ale, że nie zawsze, często mieli takie ale, że nie pracowali w defensywie. Jakie dzisiaj toczyły się dyskusje w kontekście P S G, że trójka niekoniecznie chce pracować w defensywie, właśnie ta magiczna trójka z przodu. W kontekście Viniciusa nie ma takich argumentów i moim zdaniem to jest jedna z najbardziej imponujących rzeczy u tego zawodnika. I druga taka rzecz, która bardzo mi się podoba u Viniciusa, to chęć zrobienia show. Żyjemy w takich czasach, kiedy troszkę tęsknimy za, za magikami takimi z przeszłości, bo, bo takich zawodników po prostu jest coraz mniej. Wielu trenerom też nie odpowiada coś takiego, jeżeli jakiś piłkarz przykładowo decyduje się na jakieś sztuczki podczas meczu. Niektórzy interpretują to jako próby upokorzenia rywala. Ja u Viniciusa nie widzę prób upokorzenia rywala, natomiast widzę coraz większą chęć dania show. I coraz częściej w przypadku tego piłkarza zdarzają się takie zagrania absolutnie niekonwencjonalne, nietypowe przyjęcia piłki, fenomenalne przyjęcia kierunkowe, gdzie jednym przyjęciem zostawia obrońcę za sobą kilkanaście metrów wstecz. Takie coś zdarzyło się i w rywalizacji z Atletikiem i z Realem Sociedad. Ja przede wszystkim widzę u Viniciusa taki pierwiastek Neymara i mówię to w pozytywnym tego słowa znaczeniu, pierwiastek, jeżeli chodzi o chęć zrobienia takiego show. To znaczy, ja już teraz wiem, że jestem piłkarzem świetnym jak na Real Madryt, no to teraz wskakuję jeszcze półeczkę wyżej i dokładam taki bonusik właśnie w postaci koncertu na boisku. Drugim Brazylijczykiem, który robi naprawdę bardzo duże wrażenie w tym sezonie Realu Madryt, jest Eder Militao. Można było się obawiać, jak ten środek defensywy bez Ramosa i bez Varana będzie wyglądał, natomiast dzisiaj patrząc na Edera Militao, wydaje się, że tak jak w przypadku Ronalda Araujo wielokrotnie mówiłem, że mówimy o stoperze, który ma praktycznie wszystkie atuty, żeby być za chwilkę gwiazdą, tak w kontekście Edera Militao jest praktycznie tak samo, a być może ten piłkarz już teraz zasługuje na miano takiej gwiazdy. Występ z Realem Sociedad, indywidualny Edera Militao to był spektakl w defensywie. Naprawdę to był kompletny występ. Wcześniej Ederowi Militao zdarzały się takie mecze nierówne, to znaczy na przykład czasami zdarzały się takie momenty, kiedy bez pomyślunku zagrywał piłkę do bramkarza, kiedy nie był w pełni skoncentrowany, kiedy gdzieś zza pleców wyskoczył mu rywal i jakby nie do końca wiedział, co dzieje się wokół niego właśnie Eder Militao. Natomiast to spotkanie z Realem Sociedad, jeżeli chodzi o interwencję w defensywie, takie właśnie ofiarne w stylu Sergio Ramosa, jeżeli chodzi o wyprowadzenie piłki, na przykład właśnie Viniciusa na sam na sam z Alexem Remiro, jeżeli chodzi o szybkość, jeżeli chodzi no w zasadzie o, o wszystkie elementy, których obecnie potrzebuje środkowy obrońca, to Eder Militao to ma. Teraz kwestia jest taka, żeby to wszystko połączyć do kupy i żeby to wszystko wykorzystywać, żeby nie pojawiały się jakieś takie luki w grze właśnie Edera Militao, jakieś takie błędy wynikające z braku koncentracji. Natomiast to oczywiście może wynikać te, też z relatywnie młodego wieku tego zawodnika właśnie jak na środkowego obrońcę. Wygląda na to, że Real Madryt naprawdę świetnie trafił z tym piłkarzem, potrzebował sporo czasu Eder Militao, natomiast w tym momencie wygląda na to, że ma wszystko, żeby w przyszłości być liderem tego Realu Madryt. Na pewno jeszcze zawali wiele goli, no bo to dotyczy każdego tak naprawdę środkowego obrońcy. I Ramos, i Varane mają mnóstwo tego typu sytuacji na sumieniu, natomiast trzeba wyraźnie podkreślić, że Eder też z miesiąca na miesiąc rośnie i tak jak Dawid Alaba naprawdę mógł nam się podobać w wielu fragmentach tego sezonu ze względu na swoją niezwykle widowiskową przede wszystkim grę na pozycję środkowego obrońcy, no to Eder zagrał równie widowiskowo właśnie w ostatnim spotkaniu z Realem Sociedad, a przy tym ma jeszcze to, czego brakuje Austriakowi. To znaczy po pierwsze niesamowitą szybkość, jak na środkowego obrońcę, na to wygląda, a po drugie skuteczność pojedynków powietrznych. Dlatego wygląda na to, że tutaj Real naprawdę doczeka się, nie chcę powiedzieć, że lidera, bo być może to byłoby nieadekwatne stwierdzenie do Militao, skoro obok siebie ma tak gadatliwego środkowego obrońcę jak David Alaba, ale no minimum obrońcę na wiele, wiele, wiele lat. Jeżeli nie ma się o co czepiać, no to czasami trzeba czepiać się na siłę i z takiego założenia siłą rzeczy muszą wychodzić dziennikarze zajmujący się obecnie Realem Madryt, no bo mogliby zadawać pytania Carlo Ancelottiemu. Jak pan, jak pan sprawił, że Vinicius w tym momencie wygląda tak wspaniale, że Karim Benzema wygląda równie cudownie, no to on zawsze tak wyglądał. Jak to możliwe, że ta druga linia przeżywa ósmą młodość, Casemiro, Modric, Kroos? Jak pan sprawił, że ten duet środkowych obrońców też wygląda tak dobrze, czyli Militao i Alaba? Natomiast wiadomo, jak to wygląda, jeżeli trener pracuje w wielkim klubie. Często padają pytania o piłkarzy, którzy nie grają, no bo w ten sposób można wygenerować jakiś nagłówek, który będzie się klikał. I obecnie w kontekście Carlo Ancelottiego niektórzy starają się szukać w hiszpańskich mediach dziury w całym, sugerując, że te rotacje nie wyglądają tak, jak powinny. Na przykład Santiago Canizares jakiś czas temu zauważył, że Carlo Ancelotti troszkę za mało rotuje, a ta najnowsza historia Realu Madryt, na przykład sezon dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty, pokazuje, że jeżeli jesteś w stanie umiejętnie rotować swoim składem właśnie pomiędzy różnymi rozgrywkami, to jesteś później w stanie sięgnąć po Mistrzostwo Hiszpanii, a także po Champions League. Natomiast teraz rzeczywiście może zaskakiwać fakt, że dostajemy na przykład jedenastkę Realu Madryt na Real Sociedad. Ja osobiście zakładałem, że jeden z tych piłkarzy z drugiej linii, albo Casemiro, albo Modric, albo Kroos, zostanie wymieniony po to, żeby minimalnie tam porotować. Wcześniej jakaś delikatna rotacja dotyczyła chociażby pozycji prawego obrońcy Carvajal kontra Lucas Vazquez. Natomiast okazuje się, że Carlo Ancelotti w tym momencie po prostu chce za wszelką cenę nabijać punkty w jednym, drugim, trzecim, czwartym, piątym meczu i wychodzi z założenia, że nie ma sensu kalkulować. To znaczy punkty w tym momencie są, tak, są najbardziej potrzebne, są bardziej potrzebne niż ewentualnie odpoczynek któregoś z tych zawodników. Może to zastanawiać, to może odbić się czkawką Realowi Madryt w dłuższej perspektywie, natomiast sam jestem ciekaw, czy to wynika po prostu z takiej obawy Carlo Ancelottiego o poziom prezentowany przez rezerwowych. Luka Jovic ostatnio się sprawdził, natomiast no, jedna jaskółka jeszcze wiosny nie czyni, zobaczymy, jak będzie z Serbem w dłuższej perspektywie. Czy wynika to z tego, że Carlo Ancelotti jeszcze nie do końca ufa na przykład Fede Valverde bądź Camavindze, czy po prostu za wszelką cenę chce odstawić resztę stawki już w tym momencie i zagwarantować sobie to mistrzostwo na przykład na kilka kolejek przed końcem, albo nie wiem, w marcu doprowadzić do takiej sytuacji, że, że Real Madryt będzie miał kilkanaście punktów przewagi i będzie można skupić się bardziej na rozgrywkach Champions League. Nie wiem, co siedzi w głowie Carlo Ancelottiego, natomiast na razie wydaje mi się, że jeżeli na tego trenera ma spadać jakaś krytyka za to, że nie decyduje się na takie rotacje, to jest to krytyka przesadzona, bo Real, nawet jeżeli zdarzają się jakieś słabsze fragmenty, patrz, druga połowa z Atletikiem wygląda na zespół pewny swego, na zespół naprawdę fantastycznie prowadzony na bardzo mocną jedenastkę i tak jak często w kontekście Realu Madryt mówiło się o tym, że to jest taka w tym momencie jedenastka na okres przejściowy, ponieważ czekamy na Kyliana Mbappé, to powiem Wam szczerze, że ja dzisiaj patrzę na Real Madryt i szczerze mówiąc widzę kompletny zespół. Żaden okres przejściowy, tam niemal wszystko się zgadza. Oczywiście są jakieś znaki zapytania odnośnie do pozycji prawego obrońcy czy prawego skrzydłowego, ale nawet Marco Asensio zaczął dawać e, znaki życia. E, Jest Eduardo Camavinga, może wejść Fede Valverde po to, żeby wzmocnić właśnie tę drugą linię. Ta prawa obrona wcale nie musi być też tak, tak, tak słaba, jak niektórym mogłoby się wydawać, jak mógłby wskazywać jeden z ostatnich występów Daniego Carvajala, czy, czy ogólnie rola Lucasa Vazqueza. Na pewno gdyby Real Madryt miał tam kogoś takiego jak Hakimi, to wyglądałoby to nieco lepiej. Natomiast tak patrząc ogólnie na tę jedenastkę, uważam, że w tym momencie Carlo Ancelotti po prostu konstruuje taki kompletny zespół, w którym nie ma mowy o okresie przejściowym, tylko ewentualnie o jakiejś wymianie pokoleniowej, no bo wiadomo, że pewnie za jakieś dwa lata Real będzie potrzebował kolejnego napastnika, że pewnie będzie potrzebny jakiś kolejny środkowy pomocnik, aczkolwiek takich już mają, czyli właśnie Fede Valverde czy Camavingę. Nie ma tu okresu przejściowego, jest po prostu maszyna, która jedzie od spotkania do spotkania, odhacza kolejne zwycięstwa z naprawdę wymagającymi rywalami, z Realem Sociedad, z Atletikiem i po prostu to jest imponujące. Real Madryt odznacza się teraz taką bardzo pozytywną przewidywalnością w swojej grze, to znaczy Real wychodzi na boisko i wiadomo, czego się spodziewać. Zupełnie nie wiadomo, czego się spodziewać po Barcelonie, zwłaszcza jeśli chodzi o te decyzje, które mogą wpływać na przyszłość tego klubu. Joan Laporta będzie za chwilkę zmagał się z potężnym dylematem, co zrobić z Ousmanem Dembele. To znaczy w zasadzie tam nie ma dylematu, bo Laporta już wysłał taki przekaz, że jemu zależy na tym, żeby Dembele podpisał nowy kontrakt, żeby nie opuszczał Barcelony już po tym sezonie, żeby nie przenosił się przykładowo do Newcastle United czy Premier League, nawet padają jakieś różne stwierdzenia w stylu, że Dembele może mieć większy talent niż Mbappé, że może wywalczyć kiedyś złotą piłkę, różne tego typu hasła, ale moim zdaniem to jest po, po prostu gra w tym momencie na zatrzymanie Ousmana Dembele i to wynika też prawdopodobnie z tego, bo ten przekaz się wzmocnił, zwłaszcza teraz po przyjściu Xaviego, że Xavi zwyczajnie musiał powiedzieć Joanowi Laporcie: słuchaj, jeżeli nie będę miał choćby jednego te, tego typu skrzydłowego, no to zapomnij o jakichkolwiek trofeach, czy w ogóle jakichkolwiek rozsądnych wynikach. W tym momencie Ousmane Dembele, jeśli chodzi o grę Barcelony, wydaje się być potencjalnie, pozwolę sobie na takie zapożyczenie, największym game changerem. I to pokazało także ostatnie spotkanie z Realem Betis, kiedy Francuz podniósł się z ławki i kiedy był zdecydowanie najlepszym piłkarzem Barcelony, mimo że gola nie strzelił. To, w jaki sposób Dembele urywa się od krycia, to w jaki sposób Dembele potrafi przygotować sobie piłkę do oddania strzału, czy to prawą, czy lewą nogą z dystansu, to jak Ousmane Dembele, to bym chciał też podkreślić, sprawił, że w tym ostatnim meczu lepiej zaczął wyglądać Sergiño Dest, po prostu jest imponujące. Natomiast pojawia się teraz pytanie, co zrobić z gościem, który ma spore wymagania finansowe i którego za chwilkę Anglicy mogą chcieć obsypać złotem. Już teraz mówi się o tym, że może dostać kilkanaście milionów euro netto pensji plus kilkanaście milionów za podpis przykładowo od Newcastle. Zobaczymy, jakie to będą oferty, bo to wszystko zostanie zweryfikowane w najbliższym czasie. Natomiast Barcelona na pewno nie będzie w stanie jakkolwiek zbliżyć się nawet do takich propozycji. I teraz pojawia się takie pytanie, Jak podejść właśnie do Ousmana Dembele, jeżeli ten rzeczywiście zgłosi się do Laporty i powie: ok, ja tutaj chcę zostać, ale poproszę o podwyżkę. W czasach, kiedy piłkarze, którzy przy-, przenoszą się do Barcelony, muszą zgodzić się na obniżkę swojej pensji, e, patrz Ferran Torres, który jeżeli trafi do Barcelony, to będzie zarabiał mniej niż w Manchesterze City, bo takie są realia, es lo que hay, jak mawiał Ronald Koeman. A w przypadku Dembele pytanie właśnie, co z takim gościem zrobić, bo może ci to zachwiać em, atmosferą w grupie, może ci to zachwiać szatnią, a tak naprawdę Ousmane Dembele, jeżeli dostałby podwyżkę, to za potencjał lub za pojedyncze momenty, które pokazuje nawet teraz, kiedy dostaje szansę od Xaviego. Oczywiście atutem Ousmana Dembele jest to, że Barcelona nie ma innych klasowych skrzydłowych, że Memphis Depay nie jest piłkarzem, który no, ma taką lekkość w grze faktycznie jak Dembele, nie jest piłkarzem wyznaczającym różnicę, że Barcelona nie ma przede wszystkim takiego niesamowicie szybkiego zawodnika. I sam jestem ciekaw, jak to wszystko, jak ta rozgrywka pokerowa pomiędzy Dembele, jego agentem i Laportą zostanie rozegrana, ponieważ Laporta też nie może się upokorzyć w tej całej dyskusji, w tej całej walce o Ousmana Dembele, ponieważ mówimy o piłkarzu, który de facto, choć liczby do pewnego stopnia go bronią, on w Barcelonie się nie sprawdził, bo gdyby się sprawdził, to nie byłoby dzisiaj żadnych wątpliwości. Przede wszystkim stracił multum meczów z powodu różnych kontuzji. Przede wszystkim pojawia się nowy trener, a Ousmane Dembele nadal się spóźnia, nadal sprawia wrażenie gościa, który chodzi gdzieś z głową w chmurach i nie do końca ogarnia rzeczywistość wokół siebie. I teraz pytanie, czy możesz takiego piłkarza, mówiąc w cudzysłowie, nagrodzić, czy jednak mu powiedzieć, nie, no słuchaj, żebyś dostał podwyżkę, no to wypadałoby, żebyś coś pokazał. I teoretycznie w idealnym świecie, gdyby Ousmane Dembele nie był otoczony na przykład inteligentnymi agentami, to najlepiej byłoby wpisać mu jakąś pensję na zasadzie kontraktu progresywnego i na przykład zagwarantować temu piłkarzowi, że najwięcej będzie zarabiał, jeżeli po prostu będzie regularnie grał, bo on nawet nie musi strzelać goli czy notować asyst, on po prostu samą swoją obecnością ciągnie tę Barcelonę do przodu, bo jest piłkarzem oczy-, oczywiście piekielnie szybkim. Jasne, że zdarzają mu się momenty absurdalnej gry na boisku, bo, bo takie zawsze się będą zdarzać, bo, bo Ousmane Dembele to, to po prostu jest, jest jeden wielki chaos, często w pozytywnym tego słowa znaczeniu, ale często też w negatywnym i często bywa po prostu nieprzewidywalny dla samego siebie. Natomiast Barce-, w Barcelonie na pewno też istnieje taka obawa, że jeżeli oni go teraz odpuszczą, jeżeli oni go wypuszczą przede wszystkim z Camp Nou, to ten piłkarz, jeżeli zmieni otoczenie i jeżeli okaże się, że te wszystkie jego problemy zdrowotne wynikają także z tego, że sztab medyczny w Barcelonie nie funkcjonował jak należy, to Ousmane Dembele zdrowy, przenoszący się do jakiegoś klubu Premier League, czy będzie to Newcastle, czy inny klub, po prostu za chwilkę stanie się gwiazdą Premier League, bo ma możliwości nieprawdopodobne. Nie ma sensu porównywać go do Kyliana Mbappé, no bo Mbappé osiągnął w piłce nieporównywalnie więcej i ma zupełnie inny status. Natomiast jeżeli chodzi o talent, czyli te możliwości motoryczne i techniczne Ousmana Dembele, to one absolutnie są na najwyższym poziomie.
Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby Barcelona wysłała Ousmana Dembele na trybuny, gdyby ten nie zdecydował się podpisać nowego kontraktu, ponieważ to oznaczałoby siłą rzeczy stratę wielu punktów, jeżeli oczywiście założymy, że Dembele będzie zdrowy. Nawet jeżeli Dembele miałby opuścić Barcelonę, to on musi teraz gwarantować punkty, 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 gole, gole, gole i asysty po to, żeby Barcelona awansowała do Champions League, żeby w jakikolwiek sposób tam walczyć o płynność finansową i żeby potencjalnie gdzieś szukać na rynku jakiegoś now-, nowego Ousmana Dembele, czy właśnie piłkarza o takiej charakterystyce. Uważam, że gdyby w tym momencie Laporta wysłał do Dembele taki sygnał jak do Ilaisha Moriby, że jeżeli nie podpisujesz nowego kontraktu, to nie grasz, to koniec końców Barcelona po prostu będzie stratna i sportowo, i finansowo. Być może ktoś wtedy uniesie się honorem i pokaże, że Barcelona to rzeczywiście jest więcej niż klub, natomiast żeby Barcelona znów stała się właśnie czymś więcej niż klub i żeby wróciła faktycznie do tej poprzedniej chwały i, i żeby mogła regularnie występować w Champions League, Barcelona musi punktować, a w tym momencie wydaje się, że Ousmane Dembele w dłuższej perspektywie, podkreślę to po raz setny, jeżeli będzie zdrowy, może temu zespołowi dać więcej niż wszyscy ci pozostali piłkarze grający w ofensywie, w tym właśnie także Memphis Depay, który w ostatnim meczu z Betisem rozczarował po raz kolejny. Jeszcze jedna taka kwestia, tym razem związana z Villarrealem, mianowicie Geronimo Rulli. Nie wiem, czy kojarzycie takiego bramkarza. To jest gość, który kiedyś uchodził za naprawdę wielki talent wśród bramkarzy na starym kontynencie, przebijał się w Realu Sociedad, w pewnym momencie zaczął tam grać regularnie, później pojawiły się spore problemy, spora krytyka ze strony kibiców, płacz po różnych słabych występach, wyjazd do Ligi Francuskiej, gdzie odbił się w Montpellier i teraz Geronimo Rulli wrócił do Ligi Hiszpańskiej, gdzie występuje w Villarrealu i gdzie ostatnio sprawia sporo psikusów swoim kolegom, przede wszystkim ze względu na swoją grę nogami. Unai Emery oczekuje od swojego bramkarza bardzo ryzykownej, odważnej gry nogami, troszkę w takim barcelońskim stylu, natomiast coraz częściej Villarreal na tym traci. Villarreal stracił na tym między innymi w rywalizacji z Manchesterem United ostatnio w Champions League, kiedy piłkę odzyskał Fred, podał do Cristiano Ronaldo, a ten pokonał Argentyńczyka. Natomiast w ostatnim meczu z Sevillą też zdarzały się takie momenty newralgiczne, gdzie widać było po tym Geronimo Rullim, że jest kłębkiem nerwów, że stara się grać odważnie, bo oczekuje tego od niego trener i trener zawsze weźmie go w obronę po takim błędzie. Natomiast czasami te sytuacje są nieprawdopodobnie wymuszone i Geronimo Rulli dzisiaj nie daje żadnych gwarancji właśnie jeśli chodzi o grę nogami, mimo że jakiś tam poziom przyzwoitości pod tym względem prezentuje i że generalnie tymi nogami potrafi grać. Natomiast tak patrząc właśnie ostatnio na, na grę Geronimo Rulliego, zacząłem się zastanawiać nad tym, ilu dzisiaj w, w Primera División przykładowo funkcjonuje bramkarzy, o których można powiedzieć, że grają nogami znakomicie. O ilu bramkarzach występujących w Hiszpanii można byłoby powiedzieć, że gdyby Barcelona sprzedała Marca Andre ter Stegena przykładowo do Newcastle czy gdziekolwiek indziej, to znalazłaby godnego następcę w Hiszpanii. Wbrew pozorom, wbrew temu stereotypowi, który funkcjonuje, że w Hiszpanii każdy bramkarz musi umieć kopać piłkę, wcale tak nie jest. I w tym momencie, dlatego ja na przykład uważam, że Barcelona nie powinna sprzedawać Marca Andre ter Stegena, ponieważ nie znajdzie gościa, który bardziej pasowałby do tego profilu. Tylko z tego to wynika. Oczywiście z tego, że, że Ter Stegen może wrócić do, do swojej dawnej formy. Nie można tego wykluczyć, kiedyś pewnie do takiej wróci. Natomiast Barcelona powinna zostawić Niemca także dlatego, że nie ma konkurentów. Kto dzisiaj gra najlepiej nogami poza Ter Stegenem?
w rozgrywkach La Liga. Alex Remiro z Realu Sociedad, któremu też zdarzają się właśnie tego typu błędy, ale potrafi grać nogami, i właśnie Geronimo Rulli, któremu te błędy zdarzają się ostatnio coraz częściej. Istnieje taki mit, istnieje taki stereotyp, że w Hiszpanii każdy musi umieć to robić, ale wbrew pozorom wcale tak nie jest. I moim zdaniem właśnie ta sytuacja Ter Stegena i, i to, że Barcelona powinna utrzymać tego bramkarza, świadczy o tym, że ten mit nie do końca jest zgodny z rzeczywistością. I jeszcze jedna taka informacja, która w Polsce przeszła troszkę bez echa, która moim zdaniem jest bardzo istotna dla kibiców La Liga, to znaczy zmienił się szef sędziów Carlosa Velasco Carballo, byłego sędziego zastąpił Luis Medina Cantalejo, inny były sędzia. I co ta zmiana oznacza? Zdaniem Eduardo Iturralde Gonzaleza, czyli jednego z głównych ekspertów od sędziowania w Hiszpanii, także eksperta w naszym programie Ola La Liga, ta zmiana ma polegać na tym, to znaczy inaczej, różnica pomiędzy Velasco Carballo, czyli poprzednim szefem, a Medino, a Mediną Cantalejo, czyli aktualnym bossem sędziów, polega na tym, że Velasco Carballo troszkę działał na zasadzie dura lex sed lex, twarde prawo, lecz prawo i trzeba ściśle trzymać się przepisów i przepis jest najważniejszy, niekoniecznie duch gry. Natomiast to drugie podejście Mediny Cantalejo jest właśnie troszkę inne, to znaczy bardziej liczy się duch gry. Co to oznacza? Że prawdopodobnie Hiszpanie będą szli w kierunku takiego bardziej liberalnego sędziowania. To już się da zauważyć w tym sezonie. Oczywiście często zdarzają się takie sytuacje, kiedy widzimy miękkie karne, tak zwane penaltitos, na przykład w derbach Barcelony, ale znajdziemy mnóstwo takich przykładów. Natomiast ja, oglądając mnóstwo meczów La Liga, nie tylko Barcelony, Realu czy Atletico, widzę u sędziów bardzo wyraźnie taką tendencję do prowadzenia meczów po angielsku. To sędziowanie ma się zmienić. Kiedyś nagrywałem taki odcinek o problemach hiszpańskiej piłki, w której brak tej mitycznej intensywności, może nie intensywności, bo intensywność wbrew pozorom jest, tylko takiego rytmu gry wynika z tego, że często sędziowie przerywali grę po bardzo miękkich przewinieniach. Tego nie ma. Piłkarze się frustrują. Widać bardzo często, że, że nerwy puszczają, natomiast sędziowie puszczają grę i bardzo mi się to podoba. Nie wiem, czy, czy w tym momencie Medina Cantalejo jeszcze bardziej pójdzie w tym kierunku. Jest to bardzo prawdopodobne. Natomiast uważam, że w tym momencie rzeczywiście przy kiepskim sędziowaniu w Hiszpanii, bo, bo sędziowie w Hiszpanii w moim odczuciu są naprawdę bardzo kiepscy, to taka zmiana może się przydać. Niektórzy w Hiszpanii to krytykują, sugerując, że taka zmiana nie powinna następować w trakcie sezonu, ale z drugiej strony, jeżeli ta zmiana ma doprowadzić do tego, że w najbliższych kilkunastu kolejkach będziemy oglądali lepsze sędziowanie, czasami bardziej, czasami pewnie mniej sprawiedliwe, ale ogólnie lepsze, bardziej liberalne, bardziej takie brytyjskie, to uważam, że jest to plus i że w żaden sposób nie wypaczy to na przykład rozgrywek na zasadzie takiej, że przypuśćmy Munuera Montero jakąś sytuację potraktował w taki sposób w listopadzie, a w inny sposób potraktuje ją w marcu. Jeżeli Medina Cantalejo, czyli ten nowy szef arbitrów, pójdzie właśnie w takim kierunku, to wszystko będzie jak najbardziej ok. I uważam, że może to być bardzo, bardzo pozytywna zmiana, bo czasami wbrew pozorom właśnie coś takiego jak sędziowanie, jak prowadzenie meczów w nietypowy sposób może ci albo poprawić rytm danego widowiska, albo ten rytm po prostu kompletnie zepsuć. I niestety często, bardzo często w ostatnich latach w Hiszpanii zdarzały się takie sytuacje, Kiedy sędziowie oczywiście podejmowali błędne decyzje, bo błędów było multum. Znajdą tego sporo i kibice Realu, i Barcelony. Natomiast ja największe pretensje do hiszpańskich sędziów nie miałem na przykład o to, że był jakiś tam gol fantasma, gol widmo, czy coś w tym stylu, czy że ktoś popełnił błąd, źle zinterpretował zagranie ręką, czy coś w tym stylu, albo że zauważył spalonego przy rzucie z autu. Pozdrawiam sędziego Gonzalesa Fuertesa, tylko mnie szczerze mówiąc najbardziej mierziło to zabijanie rytmu meczu. Jeżeli Medina Cantalejo jako nowy szef arbitrów ma to zmienić, to uff, to oby rzeczywiście tak było. To może powolutku, powolutku, ale jednak ta Hiszpania zacznie gonić inne ligi, które powolutku właśnie zaczynają odjeżdżać, a nawet nie powolutku, no bo Anglia odjeżdża z niesamowitą szybkością. Jest jeszcze kilka innych tematów, które chciałem tutaj poruszyć, ale być może zostawię je sobie na następny odcinek. Czasami po prostu tak jest, że nie ma sensu jakiegoś zagadnienia rozpakowywać, przypuśćmy, na piętnaście czy dwadzieścia pięć minut, tylko czasem warto wziąć kilka tematów i rozpracować je sobie po kolei na kilka minut, więc jeżeli macie jakieś pytania związane właśnie na przykład z rozgrywkami La Liga, coś Was nurtuje, na przykład było sporo pytań ostatnio o Marca-André ter Stegena, czy powinien zostać, czy nie, to śmiało piszcie tutaj i być może wkrótce zrobię znów taki odcinek łączony, mieszany, łączący po prostu kilka tematów. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę, zapraszam na magazyn o La, La Liga oczywiście jak co poniedziałek, możecie go obejrzeć także w Canal Plus Online. Dzięki.